Bartek od dwóch lat jeździ taksówką. Dziś wsiądzie do niego pasażer, którego kurs zmieni się w coś, co zapamięta na długo.
Adres ma pan w aplikacji, a mnie pan wysadzi tam, za rogiem.
A to z taką dużą paczką to nie lepiej było zamówić kuriera, a nie taksówkę?
Wolę mieć pewność, że paczka dojedzie tam, gdzie trzeba. Jedź pan już.
Trochę dziwne, ale ludzie robią głupsze rzeczy. Problem w tym, że od samego początku coś mi w nim nie grało. Ma pan fanklub? Bo od pięciu minut mamy jakiś ogon.
Pan jedzie, ja się zajmę resztą.
Bartek zaczyna podejrzewać, że wiezie coś więcej niż tylko paczkę.
Zatrzymaj się.
Ale co jest w tej paczce?
Im mniej wiesz, tym lepiej śpisz.
Gdzie pan idzie? Facet wyglądał na kogoś, kto miał do czynienia z ludźmi, którzy nie wybaczają błędów.
Jedź pan przed siebie jeszcze dziesięć kilometrów, później wyrzuć tą paczkę do jeziora, tylko ważne, ona musi kur... zatonąć. A tu dla pana w kopercie coś ekstra za usługę. Żegnam.
Wystraszony Bartek postanawia spełnić życzenie pasażera w obawie o konsekwencje niewypełnienia zadania.